No cześć, witajcie po dłuższej przerwie od filmów typu unboxing. Udało mi się niedawno upolować właśnie ten model, który widzicie. To jest lokomotywa spalinowa od PIKO numer 52302 i jest to SM31 w malowaniu PKP Cargo, szósta epoka. Oczywiście już z dekoderem dźwięku. Dekoder PIKO. Za chwilkę sobie otworzymy opakowanie, obejrzymy sobie lokomotywę, jak wygląda w detalach i przejedziemy się kawałek nią po makiecie. Opakowanie bez zaskoczeń. Wytłoczka wyciągamy. Ja zazwyczaj wyciągam w ten sposób. Oczywiście w środku makulatura. Sam model w opakowaniu wygląda tak, plus ewentualnie części dodatkowe do montażu, gdy lokomotywa stoi w gablocie. Jeszcze mamy jedną koszulkę i otwieranie, z której to było strony, z tej, ciach, wszystko nam ładnie się otwiera i lokomotywa jest na takim stojaczku dostarczana. Ja się na razie pozbędę tych plastików. Tak to wygląda. Jest przeznaczony, jak się domyślam, do gabloty. Można bardzo łatwo zdjąć i załatwione. Sama lokomotywa jest dosyć ciężka. Obstawiam, że waży około 480 gram. Jeszcze jej nie ważyłem, ale coś mniej więcej koło tego będzie ważyć. Co ciekawe, ma ruchomy wentylator. Oczywiście ten wentylator nie rusza się wraz z jazdą, tylko on po prostu jest jako ruchoma część. Jak się tam dmuchnie, to on się, że tak powiem, przekręca. Fajnie widać wszystkie detale. Poręcze są cieniutkie, nie to co w SM42, gdzie są ewidentnie przewymiarowane. Wózki fajne. Na temat podwozia się nie wypowiadam, bo się nie znam.
SM31 118. Teraz detale z tyłu. Sprzęgi już zmieniłem, jak zauważyliście, na moje Fleschmann Profi. To według mnie są najlepsze sprzęgi, przynajmniej na mojej makiecie. Nie wiem, jak u Was się sprawują, u mnie są ok. Wszystko widać. Spróbujmy sobie przybliżyć ten napis, czy się odczyta. No, będzie ciężko, ale coś widać. Ok. PKP Cargo, Tabor, naprawa P4, wszystko widać. Ok. Zrobiłem sobie taką jeszcze mini dioramkę pod właśnie prezentacji modeli. Pokażę ją Wam. To jest takie koło i coś takiego. Jak zauważyliście już, tu jest złącze i mogę też na tym torze sobie programować lokomotywy. Średnica jest, kurczę, nie pamiętam, około 30, chyba 30 kilku centymetrów, tak żeby najdłuższe lokomotywy poza zespołami trakcyjnymi oczywiście się bez problemu zmieściły, żeby się je dało tutaj zaprogramować. Więc tak to wygląda. Fajna sprawa. Przypomniałem sobie, jak się sadzi trawy, jak się szutruje torowisko, jak się przykleja tory podczas prac nad tą dioramką. To co, myślę, że można przejść na makietę. A jeżeli chodzi o funkcję lokomotywy, to omówię je w osobnym filmie, tak jak zazwyczaj to robię. Nie chcę tych filmów robić zbyt długich, także zapraszam na przejazd. No i co, jesteśmy na makiecie. Doczepiłem sobie kilka wagonów, żeby taka łysa nie jechała. Uruchomimy sobie silnik. To jest w zasadzie jedyna funkcja, którą na dzisiaj pokażę. Więc odpalamy sobie silnik i przejedziemy się kółeczko albo dwa po makiecie i to będzie na dzisiaj wszystko.
Lokomotywa już jest przeze mnie sprofilowana, żeby za szybko właśnie nie przyspieszała, więc dlatego ona tak wolno przyspiesza, mimo że jest praktycznie manipulator ustawiony na pozycję maksymalną. Dodaję to troszkę realizmu. No i jedziemy. Może pokażę, jak hamuje. Manipulator na 0 i ruszamy z powrotem.
I tu sobie ją zatrzymamy i wyłączymy silnik.